Kądzioła Michał.
Szałankiewicz Jakub.
Niektórzy mogą was znać z takiej piosenki, której podobno już nie lubicie <laughs> i się do niej nie chcecie przyznawać.
Ostatnimi czasy jesteśmy kojarzeni dużo częściej z tym, że tańczymy piosenkę, ona tańczy dla mnie, no, ale dużo ludzi zapomniało, że tak naprawdę jesteśmy siatkarzami. Okej, to daje nam pewną swobodę działania, wszyscy niech sobie postrzegają nas jako tancerzy, a my się tak pod przykrywką tego tańca przygotujemy do Mistrzostw Świata i tam pokażemy, na co nas stać siatkarsko i tym porwiemy siatkarskich fanów.
Jest taka teoria, że nieważne, czy się mówi dobrze, czy źle, ważne, żeby się mówiło, czy to w jakiś sposób się przełożyło na tą waszą popularność, czy łatwość rozmawiania ze sponsorami, czy z kimkolwiek innym po tej całej zabawie na piasku z piosenką i z tańczeniem.
Na pewno byłoby trzeba się zapytać naszego menadżera, czy on ma teraz łatwiej wykorzystywać nasz wizerunek z rozmowami z przedstawicielami jakichś tam dużych firm. Zobaczymy, co przyniesie sezon. Jeżeli będziemy mieli dużo reklam na spodenkach, na koszulkach, na rękach, to znaczy, że coś to zaskutkowało.
Podobno macie mieć reklamę Fundacji Herosi.
Na pewno tak. Tak, myślę, że tak. Na pewno staramy się pomagać, jak tylko możemy i będziemy pomagać.
A skąd w ogóle ten pomysł, żeby się z fundacją jakoś tam związać?
Pomysł, no jak zawsze, przychodzi w pewnym momencie, dorastamy sportowo, dorośliśmy też w inny sposób, staliśmy się, można już powiedzieć, dorosłymi ludźmi. No i też za każdym razem przychodzi taka potrzeba, że nam się udało, ale nie wszyscy mają tyle szczęścia, co my i chcemy stworzyć trochę tego pozytywnego,
Pozytywnej energii.
dać pozytywnej energii osobom właśnie takim jak tutaj z fundacji. Cieszymy się, że możemy pomagać. To jest coś fajnego.
Byliście w szpitalu, widzieliście te dzieciaki. Czy to było jakieś takie bardzo emocjonalne przeżycie?
<laughs> Myślę, że na pewno. Dla nas to nie jest codzienny widok, tak jak byliśmy w szpitalu. Na pewno chcieliśmy przekazać trochę, tak jak Michał powiedział wcześniej, pozytywnej energii, trochę szczęścia, trochę uśmiechu. Mam nadzieję, że nam się to w jakimś stopniu udało.
Mnie bardzo utkwiła taka jedna sytuacja, kiedy rozmawialiśmy z chłopakiem, który był Koszykarzem, grał w lidze juniorskiej i on powiedział, że nie ma problemu, żeby nas pokonać na piasku. Tylko że niestety no, był pewien problem, ponieważ był po amputacji nogi, a bardzo mi się podobała jego chęć powrotu do sportu, więc myślę, że jak wyjdzie z choroby, na pewno wróci w jakikolwiek sposób do sportu, bo to jest niemożliwe, żeby z taką chęcią życia, z taką chęcią współzawodnictwa zamknąć się na coś innego i to było wspaniałe.
Weźmiecie go na boisko chociaż na chwilę, żeby z wami spróbował podbijać?
Jeżeli fundacja zabierze go do Starych Jabłonek, to na pewno.
Powiedział, że z nami wygra, także musi dotrzymać słowa.
Dobra, to teraz może trochę inaczej. Gracie razem przez tyle czasu. Michał, ty grasz z numerem 1, czy dlatego, że jesteś o 4 cm wyższy, to żeś kolegę tam molestował tak, że większy jesteś, to zaraz w głowę dostaniesz, dawaj mi jedynkę?
Nie, nigdy tak nie było. Jak dostaliśmy pierwszy komplet koszulek, to po prostu ja wziąłem jedynkę, Kuba wziął dwójkę, bo wcześniej graliśmy z takimi numerami przed jeszcze rozpoczęciem wspólnej kariery. I tak to wyszło.
Nie było ci przykro?
A jakoś zawsze byłem przyzwyczajony do dwójki. Nie gra numer, także obojętnie.
Dobrze, to powiedzcie mi jeszcze jedną rzecz, bo siatkówka plażowa w Polsce nie istniała przez wiele lat, tak na dobrą sprawę medialnie. W tej chwili trochę się zaczyna to zmieniać, ale jeszcze daleko wam do popularności siatkówki halowej, chociaż jakby tak dobrze się przyjrzeć i policzyć wasze sukcesy, to macie chyba ich trochę więcej niż chłopcy, którzy grają na hali. Czy wam trochę nie jest przykro, że o nich się tak głośno mówi cały czas, a wy jesteście gdzieś tam zawsze w cieniu trochę?
Tak jest w sumie lepiej niż było na samym początku, ponieważ z roku na rok jest coraz więcej ludzi chce grać w tą siatkówkę plażową, coraz bardziej jest popularny ten sport. I tak sukcesy sukcesami to były sukcesy juniorskie, najważniejsze są sukcesy seniorskie tak naprawdę. I cały czas dążymy, czy my, czy inne pary do tego, żeby po prostu być na tej samej stopie co siatkówka halowa, ponieważ tak naprawdę tam były tam siatkówka halowa zdobyła Mistrzostwo Europy, drugie miejsce na Mistrzostwach Świata. Na razie w plażówce takich sukcesów nie mamy, może dlatego jest mniej popularna.
Pamiętam, jak w 2007 roku, w 2007 to było, telewizja TV4 puszczała relacje z Mistrzostw Polski i wtedy pamiętam, że ludzie oglądali takie spotkania, ponieważ spotkałem się kilkukrotnie, że przechadzałem się po Łodzi i ktoś widział nasz mecz w niedzielę na antenie TV4 i potem mówił: o chłopaki, fajnie graliście, gratuluję sukcesu. A od momentu, kiedy TV4 wycofało się z tego i TVP i Polsat nie kontynuowali tego, nie pokazywali żadnych urywków z Mistrzostw Polski, to jeżeli ktoś nie jest stricte zainteresowany siatkówką plażową, nie interesuje się tym, nie widać takiej chęci oglądania tego, bo nie ma tego. Bo Eurosport relacjonuje czasami mecze finałowe, półfinałowe z World Tourów, ale to trzeba być fanem, żeby znaleźć to w programie. A tak to był najlepszy czas antenowy, godzina 14-16 w niedzielę <clears throat> i wtedy to bardzo dużo ludzi oglądało i wydaje mi się, że gdyby to było kontynuowane, ta popularność siatkówki plażowej by wzrosła bardzo, bardzo dużo.
A jak to się w ogóle dzieje, że wy jesteście w stanie konkurować na boisku z jakimiś Brazylijczykami, którzy mają te plaże na co dzień, oni wychowują się, a u nas wiadomo, sezon krótki, zimno, czy wy spędzacie większość roku poza Polską gdzieś na jakichś zagranicznych plażach?
To, że sezon jest krótki, to nie znaczy, że my nie gramy, nie trenujemy tyle co oni, ponieważ oni mogą to robić na dworze, my to robimy w jakichś ośrodkach zamkniętych, czy pod balonem, czy na halach z piaskiem. Także tak samo mamy tylko 2 miesiące wolnego w roku, później 10 miesięcy cały czas gramy i trenujemy. Także to nie jest tak, że oni mają lepiej, ponieważ cały czas mają słońce, mają wiatr, mają warunki, w których się gra cały sezon, także.
6 lat temu powstała Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Łodzi i myślę, że też dzięki temu, że tam powstał ten cały ośrodek, mamy szansę konkurować z nimi, ponieważ od 6 lat porzuciliśmy siatkówkę halową. Już nie jest tak jak dawniej, że to się łączyło trochę hali, trochę piasku. Teraz już jesteśmy stricte zawodowymi siatkarzami plażowymi i to też jest jeden z czynników, który daje nam możliwość walki z nimi. A poza tym no, ta kadra, obecna kadra to no, trochę nieskromnie mówiąc, to jest taki zbiór talentów i to procentuje też. Trenerzy potrafią wyciągnąć z nas odpowiednie umiejętności, narzucić dany styl gry i dobrze nam to idzie.
No właśnie, trenerzy. Było dużo siatkówki halowej w Polsce od lat, więc się też wykształciła kadra trenerska, ale siatkówki plażowej za bardzo nie było. Skąd się wzięli w Polsce trenerzy? Czy mamy takich trenerów, którzy są w stanie was w jakiś sposób, was czy te młode pokolenia wychować, bo skąd oni mają umieć trenować siatkarzy plażowych?
Naszą karierę rozpoczynał Czesław Kolpy na plaży. Był to trener taki starszej daty, ale bardzo dobry, bardzo dobrze przygotowywał kondycyjnie, technicznie do gry.
I on zaszczepił w nas pewne elementy gry w siatkówkę plażową, które teraz trenerzy, którzy się koncentrują bardziej na taktyce i na takich już dokładniejszych aspektach gry, pozwalają to dobrze wykonywać. On zrobił naprawdę bardzo dobrą robotę dawno, dawno temu, która teraz bardzo mocno procentuje.
On zrobił fundament pod całą naszą wiedzę siatkarską tak naprawdę, za co bardzo mu dziękujemy. Siatkówka plażowa cały czas jest młodą dyscypliną zarówno dla zawodników, jak i dla trenerów. Trenerzy cały czas się uczą, z roku na rok jest coraz lepiej, no, ale na tym muszą się od kogoś uczyć. W zeszłym sezonie mieliśmy trenera z Grecji, Spirosa Karahaliosa, teraz mamy Martina Olejniaka ze Słowacji. I cały czas się uczymy też tego.
Ja
No.
uważam, że tych dwóch trenerów, właśnie Spiros i teraz Martin, oni w pewnym stopniu są takimi mentorami dla tych polskich trenerów, ze względu na to, że oni mają dużo bogatsze i dłuższe to doświadczenie jako trenerzy. I myślę, że teraz mamy takich dwóch młodych, ale już bardzo dobrych trenerów, Grzegorza Klimka i brata Grześka Fijałka, Łukasza Fijałka. I oni dzięki współpracy z tymi trenerami, wydaje mi się, że w niedługiej przyszłości będą mogli szkolić kadrę Polski na plaży na takim samym poziomie jak ci mentorzy.
Polski Związek Piłki Siatkowej, szczególnie prezes Przedpełski, zapowiadał swego czasu, że on bardzo chce postawić na plażówkę, że chce wyrównać jakby możliwości siatkarzy plażowych z siatkarzami halowymi. Czy to faktycznie jest tak, że dostaliście jakiś konkretny zastrzyk finansowy i pomocy takiej technicznej do uprawiania tego sportu? Czy to się czymś różni w stosunku do tego, co było, nie wiem, 5 lat temu, czy 6?
Wystarczy zobaczyć na ilość naszych wyjazdów przygotowawczych na obozy. Staramy się spędzać większość czasu na świeżym powietrzu, w zimie trenując na Wyspach Kanaryjskich, bo to jest najbliżej takie miejsce, w którym można trenować za w miarę rozsądne pieniądze. A potem jeździmy po wszystkich turniejach, reprezentując kraj, zdobywając doświadczenie. A kilka lat temu, kiedy jeszcze tak pan prezes nie powiedział, było tak, że No, jeżeli ktoś chciał pojechać na turniej, to musiał zapłacić sobie z własnych pieniążków. Było tylko finansowana kadra młodzieżowa, jakieś tam wyjazdy już na turnieje takie, gdzie było trzeba zdobywać medale, żeby jakoś rozwijać ten sport. A teraz to mamy szkolenie centralne w Łodzi, mamy wyjazdy na wszystkie obozy, mamy wyjazdy na turnieje, czyli siatkówka plażowa rozwinęła się pod względem organizacyjnym bardzo, bardzo dobrze.
Zmieniło się to w momencie otwarcia tej szkoły w Łodzi tak naprawdę, bo wcześniej zawodnicy łączyli siatkówkę z halową, siatkówką plażową. Teraz gramy tylko w siatkówkę plażową i są tego efekty.
Czyli rozumiem, że nie zamierzacie się przekwalifikować na siatkarzy halowych, tak jak, nie wiem, Zbyszek Bartman, Kubiak czy Daniel Pliński.
Ale oni nie twierdzili, że są stricte plażowiczami. Oni mieli wielkie sukcesy młodzieżowe na Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy w siatkówce plażowej, ale oni mieli główny cel być dobrymi zawodnikami na hali. No i teraz takie mają osiągnięcia, no są jednymi z najlepszych zawodników w Polsce. Gdyby się poświęcili tylko i wyłącznie plażówce, kto wie, może oni byliby jednymi z czołowych zawodników w siatkówce plażowej.
Wróćmy na chwilę do Fundacji Herosi. Czy macie jakiś pomysł, jak rozpropagować tą waszą chęć pomagania innym? Czy jest coś, co byście, no nie wiem, chcieli przekazać innym ludziom, innym sportowcom, czy może w ogóle komukolwiek?
No już taką ideę zaszczepiliśmy razem z dyrektorem PR-owym turnieju, że bardzo dobrze by fajnie by było, gdyby Herosi by się pokazali na Mistrzostwach Świata. No to jest miejsce, które zgromadzi wiele tysięcy ludzi. No i taka akcja pomocy z jednej strony, a z drugiej też promocyjna dla tej fundacji na pewno będzie bardzo dobra. Uważamy, że na przykład granie z małą naszywką Herosów na koszulce, na strojach czy chodzenie w tym, to też jest fajna rzecz, ponieważ ludzie widzą. Im więcej się będzie widziało, tym więcej się będzie mówiło i potem się będzie więcej dawało, choćby z tego 1%.